Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą relację. Zaczynamy od tunelu pod Martwą Wisłą. Tam dzisiaj doszło do awarii jednego z samochodów i w związku z tym jeden z pasów ruchu został zamknięty. Pojawił się taki nad jezdnią czerwony znak X i tutaj taka bardzo ważna informacja dla kierowców. Pod żadnym pozorem, jeśli pojawi się takie oznaczenie, nie wolno tym pasem jechać, gdyż może się to wiązać z wysokim mandatem. Można za to wykroczenie, za przejazd takim wyłączonym z ruchu pasem, można otrzymać nawet 500 zł mandatu i aż 15 punktów karnych. Tak jak Państwo możecie zobaczyć na naszym nagraniu, niestety wielu kierowców porusza się tym wyłączonym z ruchu pasem. Następnie będziecie mogli zobaczyć Państwo duży transport gotówki. Zawsze wygląda to bardzo ciekawie. Jest tutaj duża obstawa policjantów. I jak Państwo myślicie, to jest też bardzo ciekawe, jak duża kwota była tam transportowana. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam Państwa do obejrzenia naszej relacji.